Szanowni Państwo, wczoraj politycy PJN-u zgłosili do Sądu Okręgowego w Warszawie wniosek w trybie wyborczym przeciwko panu premierowi Donaldowi Tuskowi, który nazwał nas kłamcami. Pan Donald Tusk powiedział, że każdy, kto dziś pcha się do władzy i ma na ustach hasła związane z niepodnoszeniem podatków, z obniżeniem podatków, to kłamie. To jest dla nas po prostu rażąca niesprawiedliwość. My jesteśmy zdeterminowani do tego, aby Polskę zmieniać i podpisaliśmy takie zobowiązania, że podatków podwyższać nie będziemy. W związku z tym protestujemy przeciwko tym stwierdzeniom pana premiera, a ponadto uważamy, że jeżeli ktoś już w tak ostry sposób się wypowiada i mówi o kłamstwie, to sam powinien być w żaden sposób nieposądzany o tego typu działalność polityczną. Natomiast wiemy doskonale, że akurat ten rząd, ta formacja polityczna jest mistrzem świata, jeżeli chodzi o mówienie nieprawdy, o niespełnione obietnice. I dzisiaj chcielibyśmy właśnie Państwu przedstawić, jaki jest nasz stosunek do słów pana premiera, który oskarża nas o kłamstwa. Niech sam przyjrzy się sobie i swojemu rządowi. Panie premierze, rok temu był pan w tej sali i pan jednoznacznie stwierdził, że budowa drogi ekspresowej S5 jest niezagrożona, że finanse są na budowę tej drogi przygotowane. Tymczasem, krótko po wyjeździe pana z Bydgoszczy okazało się, że droga ekspresowa utraciła miano priorytetu i jest przeniesiona do rezerwy. Tak naprawdę nie wiadomo, kiedy ona powstanie. To było zwykłe lanie wody. Proszę bardzo.
Laptop dla każdego gimnazjalisty. Panie premierze, to było zwykłe lanie wody.
Panie premierze, obiecał pan wsparcie dla przedsiębiorców. To było czyste wodolejstwo. Pana obietnice lądują tam, gdzie ich miejsce.
Panie premierze, obiecał pan powrót Polski nad morze. A co mamy? Wszystkie stocznie zamknięte. To było zwykłe lanie wody.
Panie premierze, obiecał pan elektroniczne dowody osobiste, a tymczasem okazuje się, że to było zwykłe lanie wody.
Panie premierze, obiecał pan wsparcie dla społeczeństwa obywatelskiego. Tymczasem nie tak dawno przeforsowaliście ustawę ograniczającą dostęp do informacji publicznej. Panie premierze, obiecanki, stracanki, a to było zwykłe lanie wody.